Ewa Panaś, dzień dobry. Zapraszam na informacje z regionu. Apel o pomoc dla ukraińskich dzieci.
Sanoczanie z dużym entuzjazmem zaangażowali się w pomoc dzieciom i młodzieży. Przynoszą odzież, przynoszą środki czystości.
Radni sejmiku o sytuacji w służbie zdrowia. Dodatkowa rekrutacja na uczelnię dobiega końca.
Zapraszamy kandydatów na studentów na wszystkie kierunki, które są prowadzone w naszej uczelni.
Rowerowi piraci, miejcie się na baczności.
My obserwujemy taką prawidłowość, że wielu rowerzystów po prostu nie zna przepisów prawa o ruchu drogowym.
W Sanoku jeszcze do końca września potrwa akcja pomocy dla ukraińskich dzieci, które zostały wywiezione z terenów objętych działaniami wojennymi.
Myślę, że te trzy punkty, które funkcjonują już od 9 września, zorganizowane tutaj przez Wydział Gospodarki Komunalnej, zbierają i tam wolontariusze będą zajmować się docelowo segregacją tych zebranych różnorodnych rzeczy. I wtedy początkiem października już posegregowane na odzież, na środki higieny, czy też elementy inne niezbędne dziecku od 5 do 15 lat potrzebne do życia.
Oznakowane i opisane dary można składać w kilku punktach Sanoka, m.in. przy ulicy 3 Maja, gdzie była siedziba oddziału Związku Ukraińców w Polsce, w Sanockim Przedsiębiorstwie Gospodarki Komunalnej oraz w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji.
Sanoczanie z dużym entuzjazmem zaangażowali się w pomoc dzieciom i młodzieży. Przynoszą odzież, przynoszą środki czystości, przynoszą artykuły szkolne, a zdarzają się także zabawki, tornistry. Bardzo wszystkim za to dziękujemy. Natomiast nie tylko sanoczanie odpowiedzieli na nasz apel, bo wczoraj mieliśmy telefon chociażby ze szkoły koło Wadowic i tam uczniowie również chcą włączyć się w tą akcję pomocy. Jesteśmy im bardzo za to wdzięczni.
Akcja będzie trwać do końca września. Wrześniową sesję Sejmiku Województwa Podkarpackiego zdominował przede wszystkim temat sytuacji w służbie zdrowia. Radny PSL-u Władysław Stępień przygotował apel do zarządu województwa. Dotyczył przede wszystkim pogarszającej się sytuacji materialnej pielęgniarek, położnych i innego personelu medycznego w szpitalach podlegających marszałkowi województwa i konieczności wprowadzenia podwyżek. Pojawiły się protestujące przeciwko niskim płacom pielęgniarki.
Od lat mamy niskie zarobki, mało tego, nikt nie chce się kształcić jako pielęgniarka i położna, ponieważ za takie pieniądze zatrudniano na 1680, wykonując tyle pracy, no to nikt nie jest zainteresowany, ten zawód nie jest atrakcyjny. 1700, 2,5 tysiąca złotych pensji zasadniczej to ma oddziałowa z tytułem magistra i po specjalizacji, co też dodatkowo oczywiście za podnoszenie kwalifikacji niektórzy pracodawcy dają.
Także brutto z nocami, z dyżurami 2000 niespełna dostają pielęgniarki.
O trudnej sytuacji pielęgniarek mówił członek zarządu Tadeusz Pióro. Poinformował jednocześnie, że to nie zarząd, a dyrektorzy placówek zdrowia są odpowiedzialni za płacę ich pracowników. Zarząd może przekazać środki jedynie na infrastrukturę lub sprzęt. Na forum sejmiku pielęgniarki przedstawiły też inne swoje problemy: wykonywanie pracy nieprzypisywanych do ich zawodu, łączenie dyżurów pielęgniarskich pomiędzy dwoma lub więcej oddziałami w trakcie jednego dnia roboczego, niewydawanie odzieży roboczej, ograniczanie świadczeń socjalnych i trudności z uzyskaniem urlopu. Teraz informacja dla wszystkich studentów, którzy na przykład nie dostali się na wymarzony kierunek. Jeszcze tylko do 20 września potrwa rekrutacja na studia do Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Sanoku.
Zapraszamy kandydatów na studentów na wszystkie kierunki, które są prowadzone w naszej uczelni. W tym roku rekrutujemy po raz pierwszy na dwa nowe kierunki. Jest to gospodarka w ekosystemach rolnych i leśnych i ekonomia. Wszystkie kierunki na studiach stacjonarnych powinny zostać uruchomione. Mówię to na podstawie liczby zrekrutowanych do tej pory kandydatów.
Uruchomione zostały też nowe specjalności.
Na kierunku nowe media grafika komputerowa. Na kierunku pedagogika, logopedia i terapia pedagogiczna. Pełna oferta jest dostępna na naszej stronie. Myślę, że naprawdę warto się z nią zapoznać.
W Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Sanoku już od tego roku można za darmo studiować drugi kierunek.
Jest Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Jana Grodka w Sanoku.
W następnym roku już będzie to przepis obligatoryjny na wszystkich uczelniach obowiązujący. U nas już można teraz studiować dwa kierunki.
Proponujemy bardzo atrakcyjny system stypendialny dla studentów
Kuszą też stypendia naukowe i socjalne.
Myślę, że mamy dosyć wysokie dawne stypendium naukowe, które teraz nazywa się stypendium rektora.
osiągających najlepsze
Dbamy też o tych studentów, którzy mają problemy materialne. Tutaj mowa o stypendium socjalnym, ale też o różnych zapomogach losowych.
Nie otworzymy za ciebie drzwi do przyszłości, ale damy ci do nich klucze.
Przypominamy, że rekrutacja do Sanockiej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej potrwa do końca tego tygodnia. Na Podkarpaciu przybywa nie tylko ścieżek rowerowych, ale przede wszystkim samych rowerzystów. Pojawiają się też konflikty pomiędzy rowerzystami a pieszymi czy kierowcami. Jeżdżenie ze słuchawkami w uszach czy slalomy między pieszymi na chodniku to tylko niektóre z zarzutów wobec miłośników jednośladów.
My obserwujemy taką prawidłowość, że wielu rowerzystów po prostu nie zna przepisów prawa o ruchu drogowym. Z czego to wynika? Ano z tego, że w Polsce każdy pełnoletni może jeździć na rowerze jako użytkownik dróg bez żadnych konsekwencji, bez żadnego przeszkolenia. Dowód osobisty jest jedynym dokumentem, który upoważnia osobę do kierowania rowerem. No i tutaj rodzą się te problemy, bowiem wiele osób nigdy nie zaglądało do aktu prawnego, jakim jest prawo o ruchu drogowym.
Policjanci przypominają, że rower po chodniku może poruszać się w ściśle określonych sytuacjach.
Kiedy opiekujemy się małym rowerzystą w wieku do 10 lat, kiedy jest zła pogoda powodująca utrudnienia w jeździe po drodze oraz jeśli dozwolona prędkość na drodze jest powyżej 50 km na godzinę, a chodnik ma co najmniej 2 metry szerokości.
Poza naruszeniem przepisów jazda po chodniku jest bardzo niebezpieczna dla pieszych, bowiem rowerzyści to jednak pewna szybkość, co sprawia duży dyskomfort pieszym, zwłaszcza tym pieszym, którzy poruszają się wolniej, choćby z powodu wieku czy z powodu ograniczeń chorobowych. To jest duże zagrożenie dla matek z dziećmi prowadzonych na spacerki, czy to w wózkach, czy też za rączkę. Dużo takich skarg niestety odbieramy o tych agresywnych i nie do końca zgodnych z prawem zachowaniach rowerzystów.
Podkarpacka policja zapowiada, że dla rowerowych piratów nie będzie pobłażania i apeluje o rozwagę. Trwają zapisy na Jasielski Uniwersytet Dziecięcy. W tym roku na wykłady będzie mogła uczęszczać setka małych studentów. Zostaną podzieleni na dwie grupy wiekowe, a zajęcia będą tak prowadzone, by zainteresować najmłodszych żaków i rozbudzić w nich chęć do poznawania tajemnic nauki.
Na pewno w tym roku zajęcia poprowadzą również wykładowcy z wyższych uczelni, a także specjaliści w poszczególnych branż. Myślę, że warto przypomnieć takie zajęcia, jak były w ubiegłym roku. Były to zajęcia arytmetyczne, matematyczne, językowe. Bardzo ciekawe, a przede wszystkim najważniejsze było to, że one były nie tylko dla nas ciekawe, ale dla naszych maluchów.
Zapisy na uniwersytet potrwają do 10 października. 3 lata pracy nad scenariuszem, 17 dni zdjęciowych i rok na działania postprodukcyjne. Tyle czasu poświęcili Hubert Gotkowski i Marcin Kabaj na stworzenie niezależnego filmu pod tytułem Bobry. Film opowiada o nieistniejącej kapeli punk rockowej. Głównymi bohaterami są trzej kumple z zespołu: Marcin, Smród i Klocek. Postacie osobliwe, którym towarzyszą nie mniej osobliwi kompani.
Jest to film o zespole punkowym, o trzech kolegach, którzy postanawiają spełnić swoje największe marzenie, czyli zagrać koncert punkowy, którego nigdy im się nie udało zagrać. A tu gdzieś po bokach czyha dość nietypowa postać śmierci, którą gra Robert Jarociński, która chce im w tym przeszkodzić. No i czym się im uda, to już trzeba zobaczyć.
Film oglądać można od sierpnia w kinach w całej Polsce, co rzadko się zdarza filmom niezależnym, a trafiło się Bobrom również za to, że zdobył wiele nagród na festiwalach w Polsce i za granicą.
Prawie rok jeździliśmy z filmem po festiwalach w Polsce i nie tylko. No i to prawda, udało nam się zdobyć kilka fajnych nagród, między innymi dostaliśmy Grand Prix na festiwalu filmów pełnometrażowych w Lublinie, międzynarodowym festiwalu. Był pokazywany w Gdyni podczas festiwalu filmów fabularnych. Nagroda w Berlinie też nas bardzo cieszyła, w konkursie kina niezależnego podczas festiwalu polskich filmów w Berlinie. No i jeszcze kilka pewnie by się uzbierało. Chyba w Nowej Soli też dostaliśmy bardzo fajną nagrodę, ponieważ podzieliliśmy jury Tak bardzo, że stwierdzili organizatorzy, że to były najgorsze w ich odczuciu obrady jury, ponieważ trwały chyba 7 godzin i tak strasznie się pokłócili, ponoć przez nasz film, że udało nam się zdobyć wtedy nagrodę za kontrowersję i punk rocka.
Punk rocka granego właśnie przez tytułowe Bobry. Autorem i twórcą muzyki w filmie jest Marcin Kabaj, grający jedną z głównych ról, współproducent i współautor scenariusza. Wśród aktorów zobaczymy m.in. Wojciecha Solarza oraz Roberta Jarocińskiego. Miłośnicy muzyki operowej i operetkowej uczestniczyli w 10. jubileuszowym festiwalu Żarnowiec 2014.
Zapomina się, a wina gdzie, przyczyna gdzie?
Panowie moi, dość, skąd takie gniew i złość? Ja nie chcę słuchać, to obraża mnie.
Liparys ust już milczę jak grób, lecz wzrok mój mówi, że u twoich stóp.
Ach, Boże mój, zupełny szaleniec!
Przyszłam tutaj pierwszy raz 10 lat temu i tak mi już zostało, że pierwszy weekend wrześniowy spędzam tutaj na festiwalu. Miło się tu spędza czas, tu się słucha tej muzyki w inny sposób, tu się oddycha wtedy inaczej, patrzy się na piękny plener, na piękny park naszego tutaj Muzeum Żarnowieckiego i nieważne, czy ktoś lubi, czy interesuje się muzyką poważną, naprawdę miło można spędzić tutaj czas.
Wczoraj byliśmy też bardzo miło zaskoczeni cygańskim występem. Dzisiaj też przyszliśmy właśnie na ten kwartet i myślimy, że też odejdziemy bardzo zadowoleni.
Świetnie, że coś takiego się tutaj dzieje i że macie już tak wyrobioną publiczność, bo 10 lat to już jest naprawdę sporo, sporo doświadczenia. Z wielką radością obserwujemy takie zachowania, szczególnie mniejszych miasteczek, miast.
Festiwal się rozrasta, no i zresztą widać, że coraz większe zainteresowanie jest wśród społeczeństwa.
Co roku podczas festiwalu organizowane są akcje charytatywne dla potrzebujących z Podkarpacia. W minionych latach zbierano m.in. na hospicjum w Krośnie czy dla powodzian w Jaśle. W tym roku organizatorzy wspomagają Krośnieńskie Koło Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym.
W Sanoku odbyło się spotkanie z publicystką Marzeną Nykiel, autorką książki Pułapka Gender, Karły kontra Orły, czyli wojna cywilizacji. Autorka tłumaczy, o co naprawdę toczy się walka i co możemy w niej ewentualnie stracić.
Książka mu powie nie tylko, czym jest sam termin, czym jest cała ta ideologia, ale jakie są jej przyczyny i jakie są jej skutki. I dzięki temu będzie mógł odnaleźć swoje miejsce w całym tym zagadnieniu, a od tego trzeba zacząć, żeby zobaczyć, gdzie ja jestem w całym tym temacie, czy mnie to dotyczy, czy to jest tylko jakiś nic nieznaczący temat ogólny, polityczny.
Ta różnica zdań, to ten temat kontrowersyjny, jakim jest gender, spowodowało, że chciałem ze społeczeństwem przedyskutować to właśnie z autorką książki, która zajęła się badaniem tego problemu i napisała książkę mówiącą o tym, że gender stanowi pułapkę dla społeczeństwa, że gender stara się zmniejszyć populację, obniżyć demografię społeczną. I to jest przerażające. Natomiast no, wiele innych aspektów, które tutaj zostały poruszone w tym temacie, myślę, że rozjaśniło i mnie, i uczestnikom tego spotkania, tej prelekcji temat.
Pokazy akrobacyjne grupy Żelazny będą główną atrakcją pikniku lotniczego, który w sobotę rozpocznie się na krośnieńskim lotnisku. Nie zabraknie też części muzycznej, a gwiazdą wieczoru będzie zespół Demono.
Żelaźni w powietrzu będą gwiazdami tego właśnie pikniku. Tak na ziemi, mówię o tej części tutaj estradowej, części scenicznej będzie Demono, które też na pewno przeciągnie całą rzeszę ludzi.
Będzie to naprawdę duże przedsięwzięcie i mamy nadzieję, że pogoda tutaj będzie z nami w szerokim zakresie współpracowała i ta impreza będzie naprawdę czymś historycznym, ponieważ takich pokazów, takiej imprezy lotniczej od wielu, wielu lat w Krośnie nie było.
W tym serwisie to wszystko. Dziękuję za uwagę. Więcej informacji z regionu na naszej stronie www.tvobiektyw.pl. Zapraszam.